Jest 11 czerwca 2021 roku. Jesteśmy na Starej Brzuzie, na nowym startowisku razem z Rajmundem. Rajmund się szpei. No dzisiaj przewidujemy trasę ze Starej Brzuzy przez Brzuzę, Studzianki Pancerne do Ryczywołu w kierunku Wisły. Niedaleko elektrowni w Kozienicach, żeby nie wlecieć w strefę. I powrót, tak żeby się wyrobić przed termą.
Rajmund, dobra, to ja startuję. W powietrzu. No widzę, że Rajmund wystartował, także odchodzimy na trasę. Rajmund, jestem nad tobą po lewej stronie. No i pod nami Adamów. No i robimy wysokość nad lasem, żeby przejść bezpiecznie. Rajmek w tej chwili po mojej lewej stronie. No i dolatujemy do Woli Chodkowskiej w powiecie Kozienice. Wschód słońca fantastyczny, słońce jeszcze za chmurą. Daje fantastyczny efekt.
No i na mojej godzinie trzeciej Wola Chodkowska. Dojrzałem znajomych. No, trzeba pomachać. No i w dole Radomka. Tym terenem jestem pierwszy raz. Rewelacyjne widoki. Po mojej prawej stronie widać popioły i elektrownię w Kozienicach w oddali. A teraz przelatujemy nad Chodkowem. Rewelacyjna, bardzo malownicza położona miejscowość nad Radomką. No i moi drodzy, bardzo ładnie teraz widać skalę nowego projektu. Przed nami szklarnię w Ryczywole. No i pod nami w tej chwili Ryczywół. Przelatujemy nad drogą 79. No tylko spójrzcie na ten wschód słońca. Rewelacyjnie. Coś niesamowitego. No i po mojej prawej stronie elektrownia w Kozienicach. Tama na Wiśle. Nie zbliżam się za bardzo do elektrowni, ponieważ tam jest strefa Ekopapa 28. No a przede mną w tej chwili Rajmek. Lecimy w kierunku ujścia Radomki do Wisły. No i kolejny cel został osiągnięty. Jesteśmy nad Kłodą. Dolecieliśmy do ujścia. No i mijanka z Rajmkiem nad Radomką, nad Kłodą.
No i po mojej prawej stronie miejscowość Basinów i Łękawica w oddali. No i moi drodzy, w tej chwili dolecieliśmy do Studzianek Pancernych. Pod nami postument, na którym jest czołg. Jak to mówią, w kupie zawsze raźniej. Nade mną Rajmund. Niektórzy nie używają radiostacji przy lotach. Dla mnie to podstawa, łączność z drugim pilotem to podstawa bezpieczeństwa. No, z Rajmkiem komunikujemy się. W tej chwili będzie przechodził pode mną. A i będąc na częstotliwościach również lotniczych, wiem, co się w powietrzu dzieje. Także jestem na bieżąco. Powoli zbliżamy się do końca naszej podróży. Pode mną Głowaczów. No i przelatuję w tej chwili nad kościołem. Pięknie widać rynek, urząd gminy w Głowaczowie. No i robię nawrót. Rajmek obok. Bardzo ładnie widać w tej chwili szkołę. Cmentarz w Leżenicach. No, także pięknie. Jeszcze mało osób. O, ho, ho, ho. O, wpadłem chyba w swoje strugi. Albo Rajmunda. Rajmund poszedł górą, a ja, nie chcąc iść swoją ścieżką, szedłem również w górę, także wpadłem w jego strugi. No dla tych, co nie wiedzą, to powiem wam, że to jest <laughs> ciekawe uczucie, spadając 2 metry w dół. Oczywiście tego spadania się tak bardzo nie czuję, to jest takie tąpnięcie bardziej. Ciężko wytłumaczyć, jak na rollercoasterze. No i w tej chwili z wiatrem 5400, 5500 obroty. No i przelatujemy nad Brzuzą. Brzuza się budzi do życia. Słoneczko powoli wstaje. Ruch na ulicach jeszcze niewielki. Także pozdrawiamy mieszkańców Brzuzy. I już w oddali widać startowisko.
Każdym razem, kiedy przelatuję nad ulicą tutaj Przecinka w Brzuzie, tutaj z kolegą pozdrawiamy się. Właśnie przeleciałem nad jego domem. No i uzgodniłem na radiu, że Rajmek ląduje pierwszy. No widzę, że termika się chyba zaczyna ruszać, bo chorągiewka cały czas zmienia kierunek. Patrząc po kominach w elektrowni i po drzewach, kierunek jest północny, także podchodzę od północy. A tutaj cały czas, a to południe, a to północ. Także wstążeczka głupieje. Widzę, że Rajmund wylądował, także ja podchodzę do lądowania. Trzeba zachować szczególną ostrożność. Wyłączam napęd i siadam.
No i jest godzina 6:30. Godzinka spędzona w powietrzu. Ponad 45 km zrobiliśmy dzisiaj po trójkącie. Także trasa zrealizowana. No słoneczko już dosyć wysoko. Także dzisiaj nam się przelot udał. No i co? No i byliśmy według założeń w Ryczywole. Przelecieliśmy przez Wolę Chodkowską. Dolecieliśmy do strefy, nie wlatując w strefę elektrowni. Nad Wisłą, do ujścia rzeki Radomki, Ryczywół. Później, żeby nie wracać tą samą trasą, polecieliśmy na Studzianki Pancerne, Głowaczów, Brzuza i lądowanie. Także dzisiaj dzionek rozpoczęty rewelacyjnie. Opłacało się wstać o tak wczesnej porze.
Ogólnie powiem tak, było zajebiście. <laughs> No to Rajmund, znowu się udało. <laughs> Dzięki serdeczne, że przyjechałeś, że mogliśmy razem polatać.
Znowu się udało. Się cieszę.
Także jak sam wiesz, nie zawsze jest możliwość polatania w grupie, a samemu to tak nie za bardzo.
Właśnie. Wyraźnie.
Dokładnie.
Może następnym razem więcej nas przyjedzie.
No miejmy nadzieję, że się spotkamy w większym gronie. Posiedzimy jeszcze dłużej. No i może jakiego grilla zrobimy, posiedzimy i porozmawiamy, a nie tylko polatamy.
No. Jak weekend by była pogoda, zawsze więcej czasu wtedy, nie?
Zgadza się. No, to tymczasem polatane. Do kolejnego razu. Także zapraszam do oglądania, do subskrybowania, do komentowania filmów. No i oczywiście do oglądania kolejnych naszych relacji. Cześć!